Polskie Nadbrzeżne Dywizjony Rakietowe są ważnym elementem całego systemu obronnego NATO. Przez swoją mobilność mogą bowiem bardzo szybko wzmocnić obronę każdego kraju europejskiego i pozwalają na kontrolowanie dowolnego morskiego szlaku komunikacyjnego wokół Europy. I nie tylko. A przecież decyzja o zakupie pierwszego nadbrzeżnego dywizjonu rakietowego dla Marynarki Wojennej R P wywołała początkowo wiele kontrowersji. Duża część specjalistów uważała bowiem, że najważniejsze są okręty i to na nie powinny być w pierwszej kolejności wydawane środki finansowe. Niewielu ludzi zdawało sobie wtedy sprawę, jak rewolucyjną zmianę wprowadzono tym samym do sposobu wykorzystania sił morskich na Morzu Bałtyckim i jak widać obecnie nie tylko tam. Po raz pierwszy na wyposażeniu Marynarki Wojennej R P znalazł się bowiem system bojowy uważany w swojej klasie za najnowocześniejszy na świecie. Polska uzyskała w ten sposób możliwości, jakich wcześniej nigdy nie miała. Wszyscy nagle musieli uwzględnić w swoich szacunkach, że wykorzystywane w nadbrzeżnym dywizjonie rakietowym rakiety przeciwokrętowe N S M o zasięgu ponad dwieście dwadzieścia kilometrów pozwalają przerwać na Bałtyku ruch nawodnych jednostek pływających, w tym przede wszystkim tych płynących do Rosji lub płynących z Rosji. A przecież pociski z polskich N D R-ów mają również możliwość atakowania celów naziemnych. Wprowadzenie w Polsce brzegowych wyrzutni rakiet przeciwokrętowych bardzo szybko wywołało więc reakcję rosyjskiej floty bałtyckiej, która z roku na rok zaczęła zmieniać swój charakter. Przede wszystkim wiedząc o możliwości przerwania morskich linii komunikacyjnych przez polskie systemy brzegowe, Rosjanie przestali liczyć na korzystanie na Bałtyku z transportu morskiego w czasie ewentualnego konfliktu morskiego. To właśnie dlatego pragmatyczni sztabowcy rosyjskiej floty bałtyckiej najprawdopodobniej w ogóle nie zakładają długotrwałego operowania swoich zespołów okrętowych podczas działań wojennych, a do blokowania bałtyckich morskich linii komunikacyjnych zamierzają korzystać z innych środków, w tym przede wszystkim z własnych baterii nadbrzeżnych typu Bał i Bastion oraz z okrętów podwodnych dodatkowo wyposażonych w rakiety manewrujące. Oczywiście Rosjanie już wcześniej korzystali z brzegowych systemów rakietowych, jednak ich znaczenie we flocie bałtyckiej wyraźnie wzrosło dopiero po pojawieniu się pierwszego polskiego N D R-u. Nie chodziło tu jedynie o wymianę starzejących się systemów rakietowych Rubież z poddźwiękowymi rakietami przeciwokrętowymi P piętnaście, P dwadzieścia jeden lub P dwadzieścia dwa i Riedut z ponaddźwiękowymi rakietami P trzydzieści pięć, ale również o wprowadzenie nowych sposobów ich wykorzystania. Jeżeli w obwodzie kaliningradzkim pojawiły się dwa różne kompleksy nadbrzeżne, Bał z poddźwiękowymi rakietami Uran o zasięgu do dwustu sześćdziesięciu kilometrów i Bastion z rakietami ponaddźwiękowymi Onyx o zasięgu większym niż pięćset kilometrów, to Rosjanie chcą je obecnie wykorzystywać głównie w oparciu o wspólne stanowisko dowodzenia, które na podstawie rozpoznanego obrazu sytuacji nawodnej rozdzielałoby cele dla poszczególnych wyrzutni i wybierałoby rodzaj rakiet optymalny dla danego zadania.
Przestały mieć w tym momencie znaczenie integralne systemy obserwacji nawodnej, a więc stacje radiolokacyjne baterii, ponieważ ze względu na zasięg rakiet Uran i Oniks oraz horyzont radiolokacyjny nie mogły one już zabezpieczyć w odpowiedni sposób potrzeb zasięgowych wyrzutni rozstawionych w strefie brzegowej, co jest na przykład największym problemem polskiej morskiej jednostki rakietowej. Natomiast ćwiczenia realizowane przez Flotę Bałtycką pokazywały, że dane dla systemów nadbrzeżnych o celach będą przekazywane przede wszystkim przez samoloty, śmigłowce oraz bezzałogowe aparaty latające. Takie statki powietrzne mają jednak działać nie dla potrzeb jakiejś wskazanej baterii, ale dla całego brzegowego systemu obronnego. W ten sposób Rosjanie mają możliwość mieszania jednostek rakietowych Bał i Bastion tak, aby wzdłuż wybrzeża można było rozstawić naprzemiennie wyrzutnie z rakietami Uran i Oniks, co pozwoli rosyjskim dowódcom na racjonalne wykorzystanie systemu rozpoznania dalekiego zasięgu, wybór optymalnego środka zwalczania danego celu nawodnego, mieszanie rakiet tak, aby we wskazany cel mogło jednocześnie uderzyć kilka pocisków nadlatujących z różną prędkością, z różnych kierunków i na różnych pułapach, w tym na wysokości fal, jak w przypadku Uranów. W ten sposób osiągnięto efekt synergii, ponieważ połączone w całość dwa różne kompleksy rakietowe mają większe możliwości niż gdyby działały oddzielnie. Zmiany wywołane pojawieniem się N D R-ów widać też po składzie sił nawodnych Floty Bałtyckiej, w której duże okręty przestają się powoli liczyć. Widać to także po zadaniach rosyjskiej piechoty morskiej, która wydaje się nie być przygotowywana do uczestniczenia w wielkoskalowych operacjach desantowych, a bardziej do przeprowadzenia błyskawicznych akcji sabotażowo-dywersyjnych. Akcje te mają na celu wywołania jak największego zamieszania oraz poczucia ciągłego zagrożenia i strachu, szczególnie wśród ludności cywilnej. Nie chodzi natomiast o zajęcie terenu, ponieważ N D R-y nie pozwolą na podejście dużym rosyjskim okrętom desantowym w pobliże polskiego wybrzeża. I warto pamiętać, że takie reakcji Floty Bałtyckiej nie wywołały ani wcześniejsze plany wprowadzenia siedmiu korwet typu Gawron, ani obecne zamiary budowy trzech okrętów obrony wybrzeża w ramach programu Miecznik. Co ciekawe, wprowadzenie w Polsce N D R-ów zmieniło podejście do tego rodzaju systemów nie tylko rosyjskiej, ale również szwedzkiej marynarki wojennej. W Szwecji zaprzestano bowiem w dwutysięcznym roku wykorzystywania rakiet nadbrzeżnych, pomimo że w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku wprowadzono jedną baterię bardzo nowoczesnych w tamtym czasie pocisków przeciwokrętowych typu R B S piętnaście. W listopadzie dwa tysiące szesnastego roku szwedzkie siły zbrojne poinformowały jednak o reaktywacji utajnionej liczby wyrzutni rakiet nadbrzeżnych, które mają wzmocnić własny system obrony wybrzeża. Uznano więc, że samo lotnictwo i okręty nie zapewnią tego, co ukryte na lądzie stanowiska ogniowe, zdolne do zwalczania morskich linii komunikacyjnych nawet w odległości ponad dwustu kilometrów. Szwedzi mają więc możliwość bez narażania własnych załóg okrętowych i pilotów zablokować Rosjanom wejście i wyjście z Zatoki Fińskiej, a więc bazę morską w Sankt Petersburgu.
Z podobnego powodu ze swoich baterii nadbrzeżnych opartych o rakietę R B S piętnaście nie zrezygnowała również Chorwacja. Zrobiono tak pomimo, że są tam wykorzystywane starsze wersje pocisków, które po modernizacji mają możliwość atakowania celów na odległości maksymalnie do stu kilometrów. System jest jednak nadal utrzymywany w pełnej sprawności technicznej, o czym świadczą faktyczne strzelania ćwiczebne zorganizowane w dwa tysiące piętnastym, dwa tysiące szesnastym i dwa tysiące osiemnastym roku. Podobne wnioski wyciągnęli Rumuni, którzy postanowili zastąpić posiadany jeszcze teoretycznie sowiecki system Rubież z rakietami P piętnaście M systemem rakietowym z rakietami N S M pozyskanymi od Stanów Zjednoczonych w trybie F M S. Zmiany w podejściu do wykorzystania N D R-ów, a od pierwszego stycznia dwa tysiące piętnastego roku morskiej jednostki rakietowej, są również widoczne w Polsce. Początkowo uważane głównie jako dodatek dla okrętów, teraz są traktowane jako ważny atut, nie tylko wzmacniający system obrony polskiego wybrzeża, ale również podnoszący rangę naszej marynarki wojennej w ramach całych sił NATO. Jeszcze na początku dwa tysiące osiemnastego roku, gdy pytaliśmy się dowódcy morskiej jednostki rakietowej, czy planowane są szkolenia przerzutu elementu dywizjonów, chociażby do krajów bałtyckich Litwy, Łotwy i Estonii, wraz z późniejszym zgrywaniem całej jednostki z istniejącym tam systemem wskazywania celów, otrzymaliśmy odpowiedź, że takie plany nie są znane. Idea wskazywana od lat przez dziennikarzy wreszcie jednak zaskoczyła i od dwa tysiące dziewiętnastego roku coraz częściej słychać o przerzucie elementów polskich N D R-ów do różnych krajów NATO oraz o ćwiczeniach w szybkim transporcie tych elementów na duże odległości. Tak było między innymi w maju dwa tysiące dziewiętnastego roku, gdy polskie wyrzutnie rakiet nadbrzeżnych sfotografowano w czasie ćwiczeń Spring Storm dwa tysiące dziewiętnaście w Estonii oraz w marcu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, gdy polskie elementy z morskiej jednostki rakietowej uczestniczyły w międzynarodowych manewrach Sea Shield dwa prowadzonych w Rumunii i na Morzu Czarnym. Okazuje się więc, że Polska ma system, który może być błyskawicznie wykorzystany przez Pakt Północnoatlantycki i to nie tylko do obrony jakiegoś wybrzeża, ponieważ desant ze strony Rosji jest mało prawdopodobny, ale również do kontroli wskazanego akwenu. I wszystko to można zrobić niewielkim kosztem, bez konieczności wysyłania drogich okrętów z kilkuset osobowymi załogami i co najważniejsze, przez nawet długi okres czasu. Łatwiej jest bowiem wymienić kilkuosobowe obsady wyrzutni nadbrzeżnych i systemów współpracujących, niż zastępować na morzu duże jednostki pływające. Wbrew pozorom, taki wzmocniony udział N D R-ów w działaniach sojuszniczych może przynieść konkretne zyski również samej marynarce wojennej. Do szybkiego współdziałania w obcych systemach obrony wybrzeża polskich mobilnych wyrzutni rakietowych trzeba je bowiem odpowiednio przygotować na przyjmowanie wskazania celu z bardzo różnych źródeł. Taka wszechstronność może pomóc w przezwyciężeniu najważniejszego problemu, z jakim boryka się morska jednostka rakietowa od początku swojego istnienia, a więc ze zwalczaniem celów na maksymalnym zasięgu rakiet.
Obecnie głównym źródłem dla wyrzutni rakietowych są bowiem wchodzące w skład baterii trójwspółrzędne radary T R S piętnaście C. Zapewniają one jednak wskazanie celów nawodnych tylko do horyzontu radiolokacyjnego, a więc na odległość nie większą niż czterdzieści kilometrów. Oznacza to wykorzystanie tylko jednej piątej możliwości rakiet N S M i ta sytuacja może się zmienić jedynie poprzez dostarczenie informacji z zewnątrz. Konieczność włączenia się w zupełnie nowe systemy dowodzenia może zmusić do takiej modernizacji polskich wyrzutni rakietowych, by działały zgodnie z zasadą podłącz się i działaj, plug and play, a więc do wprowadzenia wspólnych standardów komunikatów służących do przekazywania informacji o celach ataku. Działania te mogą się opłacić wszystkim, ponieważ marynarka wojenna jest ilościowo gotowa do stałego wydzielenia do natowskich sił szybkiego reagowania, czyli do sił odpowiedzi NATO, nawet jednej baterii rakietowej z trzema jednostkami ogniowymi. Wcześniejsze szacunki wskazywały przecież, że do zapewnienia obrony polskiego wybrzeża wystarczyć może jeden nadbrzeżny dywizjon rakietowy w składzie dwóch baterii. Tymczasem obecnie Morska Jednostka Rakietowa ma na swoim wyposażeniu dwa nadbrzeżne dywizjony, a więc powinna mieć do dyspozycji dziewięćdziesiąt osiem rakiet przeciwokrętowych N S M, z których czterdzieści osiem jest umieszczonych na wyrzutniach, a czterdzieści osiem może być na pojazdach transportowo-załadowczych jako uzupełnienie. Do wykorzystania są więc cztery baterie, z których każda ma trzy jednostki ogniowe w składzie jedna wyrzutnia oraz wóz kierowania uzbrojeniem i łączności. Zachowując jeszcze trzecią baterię jako rezerwę, widać, że bez problemu można czwartą baterię traktować jako ekspedycyjną, okresowo wysyłając ją na przykład do krajów bałtyckich, wzmacniając ich system obronny i przy okazji denerwując Rosjan, którzy muszą w ten sposób polski system rakietowy uwzględniać w swoich planach działania i przeciwdziałania. Takich opcji międzynarodowego wykorzystania polskich N D R-ów jest zresztą na pewno o wiele więcej.